Dobra, to dajmy sobie minutę, żeby jakby ślad po was zaginął i no.
Do pana mówię, dzień dobry, hej! Cześć! Dzień dobry.
Pan do mnie mówi?
Tak, ja do pani mówię. Umiecie tańczyć? Słuchaj, robimy mały układ, a potem ja ci daję prezenty. Co ty na to? Yes! Lecę do ciebie! Cześć! Siema ziom! Yo, yo, kasa paradonte, powerlante, yo, yo, yo! Go! No to lecę. Oh my god, jaka piękna pani. Ten jest wyjątkowy, proszę zobaczyć, dynamiczny. Może zgadza się wszystko.
Dawid Ogrodnik.
Proszę sobie usiąść, ja pani trochę opowiem o tych butach. W momencie, kiedy to gdzieś mam, jestem dopiero na praktykach, ale tu gdzieś mam jakiś taki zapach,
To pan zmienił branżę może?
który to był. Słucham?
Pan zmienił branżę?
Nie, ja po prostu jestem podobny, ciągle mnie mylą. Mała wkrętka, ale widziałem, że się dzielnie trzymacie i się nie dajecie. Musimy to sprawdzić. Proszę za mną. Drobny upominek od nas. Zapraszam. Dzień dobry. Ja nazywam się Dawid. Będę miał przyjemność Państwa dzisiaj obsługiwać. O, udało się.